Gets me every time.
Cześć, siemano wam wszystkim, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj mam dla was poradnik, a właściwie prezentację pewnej strony, na której możecie sprzedać własne skiny za kasę, coś jak OP Skins, coś jak G2A i tak dalej, i tak dalej. Te strony, które mają opcję sprzedaży skinów za realną gotówkę. Tutaj natomiast mamy ten proces maksymalnie przyspieszony, dzięki czemu nie musimy ani osiągać progu 5 dolarów minimalnej wypłaty z OP Skins, ani 10 dolarów, tylko dokładnie to, co zaznaczymy, od razu sprzedajemy, słuchajcie, za pieniądze w gotówce. Kupuje to od nas strona, także nie musimy czekać, aż nasz przedmiot zostanie sprzedany, tylko i wyłącznie po prostu wybieramy sobie skiny z naszego inwentory po podaniu trade linku tutaj oraz, słuchajcie, po zalogowaniu się na stronę oczywiście przez Steam. No i wystarczy, że zaznaczymy sobie jakieś itemy. Ja przypuśćmy wezmę, sprzedam te trzy, bo akurat mam. Także tutaj pokazuje nam, ile dostaniemy w przelewie. No i możemy wypłacić sobie to albo na PayPal, albo jakieś WebMoney, Visa i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe to jest w sumie, bo ja mam Visę, to mógłbym sobie też wypłacić na Visę, no ale przypuśćmy, że zrobimy to sobie przez PayPala. Tu mam napisane 9,6 sekundy, średni czas pomiędzy potwierdzeniem oferty a wypłatą pieniędzy. Rzeczywiście już z tego wcześniej skorzystałem i jest to naprawdę zajebiście szybkie. Wystarczy, że zaznaczycie swoje itemy. Wybieramy sobie opcję, tutaj akurat wybiorę PayPal, wpisujemy sobie swój adres, w moim przypadku jest on taki. Te e-maile oczywiście będziemy otrzymywać z potwierdzeniem, że nasza oferta została przetworzona, że dostaliśmy pieniądze z PayPala i tak dalej, i tak dalej. No i naciskamy otrzymaj pieniądze teraz. No i dostaniemy 2,23 za te itemy, które wybraliśmy. Oczywiście strona ma swoje plusy i minusy, czyli właściwie tylko akceptujemy ofertę. No i dobra, akceptujemy sobie tę ofertę. Ja jeszcze sobie tutaj włączę na telefonie aplikację Steama, aby to ładnie, szybko tutaj Wam potwierdzić. Ok, ofertę już potwierdziłem. Także zaraz tutaj nam powinno wyskoczyć dokładnie. Mamy Twoje skórki, a teraz Twoja oferta jest w toku. Także oni już przyjęli skiny. No i w tym momencie oferta została zaakceptowana. Otrzymasz e-mail z potwierdzeniem wypłaty w ciągu kilku minut. To przychodzi natychmiastowo, tak więc właściwie po kilku minutach powinniście mieć już hajs na koncie, a potwierdzenie z wypłaty macie już od razu w tym momencie na mailu. Ja tutaj na pocztę nie będę wchodził, bo nie będę wam <laughs> pokazywał mojej poczty. Natomiast rzeczywiście ta strona ma swoje plusy i minusy pod tym względem, że raz, macie hajs bardzo szybko, szybko przetwarzają oferty, oni kupują od was skiny, tak więc nie musicie się martwić, nie musicie zabiegać o to, żeby dany skin został sprzedany. No ale strona ma swoje minusy i te minusy to na przykład są takie, że prowizja jest u nich większa, tak więc tak jak widzieliście, sprzedawałem M-kę, która była warta tam niecałe przypuśćmy 2,5 euro, a sprzedałem ją za $1,90, tak? Znaczy no w przeliczeniu akurat tutaj walut. No ale jeszcze ma to jeden minus taki, że nie możecie tutaj sprzedać skinów, które mają przypuśćmy jakieś naklejki. Chcielibyście sprzedać to po większej cenie i tak dalej. Oni nie biorą tego pod uwagę, tak więc zawsze wystawiacie te przedmioty, które nie mają jakichś specyficznych patternów, naklejek i tak dalej. Tylko te przedmioty, których po prostu chcecie się pozbyć, które chcecie sprzedać od razu, tak? Tak, do takich rzeczy z naklejkami i kosy z patternami to polecam jednak OPSkins tutaj na skins.cash. Jednak słuchajcie, musicie uważać na to, żeby dawać te skiny bez naklejek, które chcecie tylko i wyłącznie sprzedać, aby zrobić cash out. Tak jak widzicie, przyszedł mi tutaj mail z PayPala, że użytkownik SunTechSoft Corp Limited wysłał mi kwotę 2,23 dolara. Mamy już na swoim koncie do wypłaty na konto bankowe. Oczywiście z PayPala możemy sobie wypłacić na rachunek bankowy, co trwa przeważnie 2-3 dni. Możecie oczywiście sobie wypłacić na coś innego, natomiast no polecam wam jednak mieć tego PayPala w razie co. Także tutaj, jeżeli zależy wam na czasie, na pieniądzach, na po prostu szybkiej wypłacie, to polecam skins.cash. Oczywiście link macie w opisie. No i cóż ludziska, zachęcam was do korzystania. Mam nadzieję, że powiedziałem wam coś nowego. No i trzymajcie się. Do usłyszenia wkrótce w kolejnych materiałach. Na razie, cześć, hej.